Witam Państwa na kanale poświęconym w całości problemom współwłaścicieli nieruchomości w Polsce, czyli wspólnot mieszkaniowych bądź spółdzielni mieszkaniowych. Na tym kanale jest prawie trzysta materiałów dotyczących różnych nieprawidłowości, błędów bądź pospolitych oszustw. Cały modus operandi jest w nich omówiony, wystarczy sobie po prostu posłuchać. Z tego, co komentują słuchacze, te, te grupy działają w podobny sposób, zatem no, w mojej ocenie warto, warto wysłuchać. Wydaje mi się, że już dobrnąłem do, do końca jakby z, takimi, z takim przekazem, z, nazwijmy to z zamierzchłych czasów. E, dlatego szukam inspiracji. Jeżeli chcielibyście o czymś opowiedzieć, możecie to zrobić całkowicie anonimowo. E, wystarczy to nagrać w formie M P trzy, dyktafonem takim w telefonie, czy i podesłać na e-mail. A najlepiej nie zawierać tam żadnych danych wrażliwych, tylko ogólnie opowiedzieć ku przestrodze, tak żeby po prostu słuchacze mogli mm, zwrócić uwagę na pewne rzeczy. Być może na, na coś, czego nie dostrzegali wcześniej lub na coś, co budziło ich wątpliwości. Moje doświadczenia oczywiście to jest zbiór zamknięty, pochodzące czy to z audytów wspólnot, czy spółdzielni mieszkaniowych, czy z własnych, własnych doświadczeń, bo też byłem członkiem wspólnoty mieszkaniowej, gdzie dokonywano różnych właśnie no, pospolitych przestępstw. <laughs> I tak samo policja, prokuratura nie chciała działać, ukrywano wyciągi bankowe. To w zasadzie wszędzie w całej Polsce się przewija. Dlatego wydaje mi się, że warto, żeby taki kanał był i żeby po prostu sobie wysłuchać. Zresztą zachęcam do aktywnego jakiegoś tam wspierania, czy to w formie właśnie dania lajka, skomentowania, napisania swoich jakichś pytań czy, czy komentarzy, bądź wspierania finansowo. Chciałbym pójść o krok dalej. Chciałbym te moje wszelkie przekazy właśnie rozbudować o doświadczenia słuchaczy, czyli to, co mówiłem, możecie podesłać nagranie audio i ono będzie, możecie zawrzeć takie pierwsze zdanie, że, że wyrażacie zgodę na, na upublicznienie na kanale YouTube i opowiedzieć to, co chcecie. Bez danych wrażliwych, po prostu ogólnie, co was tam spotkało, może jakieś sukcesy, może, może coś byście chcieli zrobić inaczej, lepiej, no to, to wszystko możecie przecież opowiedzieć. A postaram się to jakoś nagłośnić, upublicznić, a może też się do tego jakoś odniosę. A kolejny etap, już trzeci, czyli to by był taki drugi, gdzie wy byście po prostu zaczęli tworzyć content. A trzeci to był, byłby taki, że gdybyśmy już mieli zbiór tych, tych wszelkich problemów, zaprosilibyśmy do e, omówienia tych problemów radców prawnych, adwokatów, ale z grubym doświadczeniem, nie, nie, nie po prostu radców czy adwokatów, tylko po prostu takich, którzy w sprawach kryminalnych właśnie we wspólnotach, spółdzielniach z sukcesami działali, biegłych sądowych, biegłych rewidentów, księgowych, pracowników Izby Skarbowej, tak żebyśmy od każdej strony, czy to od strony formalno-prawnej, czy od strony nawet budowlanej, czy od strony jakichś tam technicznych aspektów, czy księgowych, mogli wszystko zweryfikować. Wydaje mi się, że to jest taka ścieżka rozwoju, która na najbliższe lata powinna ten, ten kanał wzbogacić. Trochę mniej moich <laughs> opowieści, a chciałbym, żebyście teraz wy zaczęli tworzyć content, czyli zwyczajnie nagrać swoją, swoją historię, może jakieś wydarzenie konkretne, czy z czym się, z jakimi nieprawidłowościami się spotkaliście, jak rozwiązaliście jakiś problem, coś, czym chcecie się poradzić, podzielić z, z grupą dziesięciu tysięcy słuchaczy. Mamy już ponad milion odsłon. Niestety tylko jeden procent jest subskrybentów. Wynika to z tego, co widziałem, z, głównie z wieku. Większość słuchaczy, ponad połowa to są osoby starsze, powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, sześćdziesiątego, które często nie mają, nie są zalogowani w ogóle do, do Czyli nie mogą wcisnąć subskrybuj, bądź nie wiedzą, nie lajkują. A także, także z, musimy też dotrzeć do młodszych ludzi, tak żeby um, mieć grono słuchaczy takich, nazwijmy to, aktywnych. Aktywnych i stałych, bo wiele osób, z tego co wygląda na to dziewięćdziesiąt pięć procent osób wysłuchało jakichś materiałów jeden raz i później już nie powracali na kanał. Nie subskrybowali kanału. YouTube też tam się nie, jakoś nie, nie... Ten content to nie jest taki content super popularny, także wydaje mi się, że po prostu my musimy to, ten, ten kanał wypromować poprzez komentowanie, minimum osiem słów, dziesięć lub dłuższa wypowiedź po prostu jakaś w komentarzu, danie lajka. Możecie też podsyłać te materiały swoim znajomym. Jest naprawdę tego bardzo dużo i w mojej ocenie, z moich doświadczeń wydaje mi się, że poruszyłem te najistotniejsze kwestie. Zdaję sobie sprawę, że trzeba je, nazwijmy to, oszlifować. I najlepiej, gdyby to było oszlifowane przez specjalistów tych branży. Czyli jeżeli mówimy o, o wyłudzaniu V A T czy nieprawidłowościach przy rozliczaniu V A T-u w wspólnotach, czy to spółdzielniach mieszkaniowych, warto, żeby to było zweryfikowane przez czy to księgowych, czy biegłych rewidentów, jakichś doradców podatkowych, czy nawet pracowników Izby Skarbowej, którzy by chcieli po prostu się podzielić swoją wiedzą. Jeżeli mówimy o jakichś orzeczeniach, też warto, żeby jakiś no, albo prawnik, albo były sędzia, prokurator wypowiedział się w tej sprawie. Już przez pryzmat jakby dużego doświadczenia, no i profesjonalizmu. Także zapraszam wszystkich bez wyjątku do współpracy. Możecie wysyłać, drodzy słuchacze, swoje wypowiedzi. Ja je odsłucham. Jeżeli by z jakichś powodów w mojej ocenie nie nadawały się, ale to są tylko pewne, no to odezwę się i powiem, co ewentualnie można zmienić. Natomiast to są wasze wolne wypowiedzi, mamy wolność słowa. Ja sobie zdaję sprawę, że ja te moje problemy, które ja tutaj opisałem na kanale, mogę widzieć subiektywnie. Mogę widzieć przez pryzmat tylko i wyłącznie moich doświadczeń. Czasem zdarza się, że ktoś mi zarzuca, że nie we wszystkich wspólnotach tak jest, jak pan tam mówi. No, ja nie mówię, że tak jest we wszystkich wspólnotach, tylko <laughs> dziwnym trafem miałem przyjemność z takimi mieć do czynienia tylko i wyłącznie profesjonalnie, zawodowo i, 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 i w życiu, <laughs> że tak powiem, moim prywatnym. Także wydaje mi się, że dość duży odsetek tych nieprawidłowości jest. Ale oczywiście, że są wspólnoty świetnie zarządzane, spółdzielnie zapewne mieszkaniowe są też świetnie zarządzane. Natomiast yy, ja mówię o tych czarnych owcach, o tych, o tych brudach, o tych nieprawidłowościach. Jeżeli coś jest super, to też się podzielcie, <clears throat> opowiedzcie, bo na pewno tak jak są dobrze zarządzane wspólnoty, wspólnoty czy spółdzielnie i one wypracowały sobie procedury, które dobrze działają. Także zachęcam Was, życzę miłego weekendu. Ten materiał chcę, żebyście zalajkowali, skomentujcie na co najmniej osiem słów i roześlijcie do swoich znajomych. Jeżeli ktoś z Waszych znajomych miał jakieś takie słabe doświadczenia ze spółdzielniami czy wspólnotami, może będzie chciał się podzielić całkowicie anonimowo. To jest, chodzi o, tylko o to, żeby ostrzegać innych przed tymi nieprawidłowościami. Ja bym nie chciał na przykład, żeby ktoś musiał przejść to, co ja musiałem przechodzić. I zdaję sobie sprawę, że ktoś mógł nie mieć tyle wiedzy, tyle siły i tak dalej, i tak dalej, zapału, żeby w ogóle pewnymi rzeczami się zajmować. Ja to też szanuję i, i znam dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy po prostu nawet nie chcą się tymi problemami zająć. Może oni są nawet <laughs> mądrzejsi od nas, czyli, czyli nie chcą się w ogóle w to wszystko szambo mieszać. Tylko no, ktoś to musi posprzątać. Poza tym, jeżeli każdy będzie podchodził tak biernie, do, to za chwilę zostaniecie zdewastowanymi nieruchomościami, z długami we wspólnotach i spółdzielniach mieszkaniowych i jedynym rozwiązaniem będzie za ileś tam lat to wszystko wyburzyć. Także ostrzegam przed, przed takim, taką bierną postawą, bo ona na koniec sprawi, że to, o czym marzyliście, czyli święty spokój i tak dalej, zamieni się w koszmar. A tego na pewno nie chcecie. Lepiej powalczyć, jak jeszcze można coś uratować, niż później, później, kiedy już będzie za późno, próbować coś zmienić. Lajkujcie, komentujcie, długie komentarze i subskrybujcie ten kanał oraz roześlijcie go znajomym. Ja już swoją robotę zrobiłem, teraz czas na Was. Zachęcam do współpracy. Pozdrawiam.